Hej, chciałbym na początku zaznaczyć taką jedną rzecz. Jakby ta recenzja na streamie była nagrywana też w trakcie tego dwudziestoczterogodzinnego streama. Wtedy była dwudziesta druga godzina i dużo się stało w trakcie tej transmisji. Ja byłem mocno zmęczony i musiałem między innymi walczyć z temperaturą swojego pokoju. trzydzieści dwa stopnie to naprawdę nie jest nic fajnego, <laughs> uwierzcie. Dlatego potraktujcie ten film tak z przymrużeniem oka, ponieważ no, jest sporo takich rzeczy, które bym normalnie ogarnął, myślę, ale no po prostu miejcie na to oko, co nie? Jakbym powiedział coś, co ma mało sensu w trakcie tego filmu, to po prostu dorzucę komentarz, tak jak to robię w tym momencie. A teraz nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, witam serdecznie z tej strony Qube. To jest końcówka dwudziestoczterogodzinnego streama i ci, którzy wiedzą, jak to wyglądało i przez jakie tak naprawdę <laughs> okropności trzeba było prze- przejść, to, to masakra. Niemniej jednak, e, no, w końcu mam możliwość, powiedzmy, żeby e, nagrać test tych blacków, a że zostaje jeszcze dwie godziny, to no, to spróbuję, no. No, czemu nie? Ale naprawdę jestem bardzo wymęczony, więc y, będę się starał z całych sił, żeby to miało ręce i nogi, ale, ale nie oczekujcie cudów, okej? Blaki kupione oczywiście w Żabce. Jeśli chodzi o cenę, to posługuję się ściągawką teraz. E, cena promocyjna cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę, przy zakupie dwóch puszek oczywiście. E, tak to pięć pięćdziesiąt, promocja do drugiego lipca. E, wygląda to tak. Robię siup. Niczym się nie różni. Zacznijmy od Wild Orange. Otwórzmy to w takim razie. No niemożliwe, moi drodzy. Pomarańczowy energol wygląda pomarańczowo, ale ma naprawdę fajny kolor. Wygląda faktycznie tak soczkowo. E, nie wspomniałem oczywiście, że jest to zero sugar added. O nie. On to, on to napisał, on napisał Good Orange, oh fuck. Dobra, powąchajmy, może będzie dobre. Ej, faktycznie pachnie soczkiem, także yy, spoko, spoko, próba. <laughs> I to smakuje jak Mirinda po prostu. Tak, jeden do jeden Mirinda. Może troszeczkę bardziej kwaśna w tym, ale spoko. Spoko, mi siedzi zdecydowanie. Nie czuć, jakby to było specjalnie słodkie w tym wszystkim. Ogólnie uważam, że git. Także spoko. Ja pierd... jeden łyk kofeiny i inny człowiek mi się stał. Nie powiedziałbym. Po prostu... <laughs> Po prostu... Ej, mogę się wypowiedzieć na jakiś temat, to się wypowiem. I zaciąłem się. Nie wiem, jakoś łatwiej mi się wypowiedzieć w momencie, w którym jest konkretna rzecz, którą mam do zrobienia przynajmniej, nie? Ale konkludując, dobre. Nie dokończę tego. Ale dokończę za to e, zawartość szklanki i przechodzę do Juicy Peacha, więc... No. No w tym przypadku tak naprawdę wiele do dodania nie mam, bo smakuje mi to po prostu Mirindą, więc jakbyście chcieli takiego energetyka w formie zwykłego pomarańczowego napoju, który nie jest zbyt słodki, bo ma zaledwie tam, e, aż sprawdzę, bo mam tę puszkę, no zaledwie dwa gramy na sto mililitrów cukru, no to polecam. Nie wiem, stary, ja się czuję tak topornie teraz. Próbuję z całych sił, ja, ja wykorzystuję swoje dwieście procent. Pora zatem na Juicy Peach. Kolor o dziwo bardzo przypominający zawartość yy, puszki. Zawartość, yy, kurczę. Yy, kolor puszki samej jest taki yy, przechodzący w róż w zasadzie. Jak to pachnie. Mocną brzoskwinią. W zasadzie jak Hamilton od Monstera, ten nowy. Jeszcze godzina czterdzieści pięć minut. Myślę, że po dwóch energolach to, to, to już, to już pójdzie, pójdzie z górki. Okej, spróbujmy tego wariata. No też spoko, ale w porównaniu do takiego Hamiltona, ja tu widzę po komentarzach na Food News, że ludzie uważają, e, dobre, lepsze od Monstera. Ja bym tak nie powiedział, czegoś mi tu brakuje. Nie jest aż tak słodki i bardziej czuć tutaj słodzik, mi się wydaje.
No tutaj mogę powiedzieć chyba po prostu, że po wariancie Juicy Peach spodziewałbym się, że będzie to bardziej juicy, yy, po prostu, że będzie to bardziej soczkowe, a niestety w tym przypadku jest to takie kwaśne, już bardziej zalatuje tym Energolem Zero, ale o tym wspomniałem już w samym filmie. Niestety siedzi mi to po prostu mniej niż ta pomarańczowa wersja, ten pierwszy Energol, którego testowałem. I no takie sobie, w sensie ogólnie jest spoko, ale jakbym miał wybierać między tym a Hamiltonem, właśnie od Monstera, jak wspomniałem, albo Ultra Peachikinem, albo jakimś innym brzoskwiniowym energolem, którego teraz nie pamiętam, to raczej bym się nie zdecydował na tego Blacka po prostu. No taka kwaskowa jest po prostu ta brzoskwinia z jakiegoś powodu. Troszkę dziwne, ale nie jest to zły energetyk, także y, obydwa te Blacki są y, całkiem spoko. Jeśli ja miałbym wybrać, to ten pomarańczowy jest no po prostu jak Mirinda, więc jeśli ktoś lubi wskrzeszać martwe memy, to spoko sprawa. Y, no i tyle, co w zasadzie mogę powiedzieć na ten temat. Y, <laughs> ja idę dobić końcówki streama. A jedyne, co mogę dodać, to y, dzięki za oglądanie. Oczywiście streama i tego materiału właśnie ze streama. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał TheQube. Zapraszam oczywiście na Qubeł Serwera, link w opisie. No i wbijajcie na mojego Facebooka, Instagrama, żeby patrzeć, co robię na... na... w prywatnym życiu. I tyle. Także y, trzymajcie się tam, dzięki jeszcze raz za oglądanie i bye bye. Hej, cześć, pa pa.